Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Oblicz pole rombu o obwodzie sześćdziesiąt centymetrów i przekątnej dziesięć centymetrów. No to zaczynamy. Mamy obwód sześćdziesiąt centymetrów i przekątną na przykład E dziesięć centymetrów. Przekątne w rombie przecinają się pod kątem prostym. To należy wiedzieć. Romb ma wszystkie boki tej samej długości, czyli nasz obwód jest tutaj równy A, A, A i A, czyli cztery A. A to cztery A jest równe sześćdziesiąt, czyli dzielimy sobie na liczbę przy niewiadomej, A wynosi piętnaście centymetrów. E natomiast wynosi dziesięć. Powiedzmy, że to jest E. To my to dziesięć musimy podzielić na pół. Dlaczego? Bo tutaj nam się tworzy trójkąt prostokątny. Jeden z czterech oczywiście. I my tutaj potrzebujemy tylko połowy tego boku. Dlatego będziemy mieć tutaj pięć. Wyliczamy sobie tutaj ten fragment B. pięć do potęgi drugiej, dodać B do potęgi drugiej, daje nam piętnaście do potęgi drugiej. dwadzieścia pięć, B kwadrat, dwieście dwadzieścia pięć. Przenosimy to na drugą stronę ze zmianą znaku i odejmujemy. Pierwiastkujemy. B to pierwiastek z dwustu. My to możemy tutaj rozbić na dwa razy sto. Ze stówki wyciągamy dychę, pod pierwiastkiem zostaje dwa, są tutaj centymetry. Ale To jest nasze B. My mamy tutaj wyliczać pole, czyli potrzebujemy całego tego fragmentu. Cały ten fragment zatem to jest dziesięć pierwiastek z dwóch, dodać dziesięć pierwiastek z dwóch. Zapiszmy sobie wzór na pole rombu. Jest to przekątna razy przekątna przez dwa. Bo mamy oczywiście wzór, że to jest mm, tutaj podstawa razy wysokość, ale my tutaj nie doliczyliśmy się wysokości, tylko mamy dwie przekątne, stąd ten wzór. I teraz nasze E to te dziesięć. F to będzie dwa B, czyli dwadzieścia pierwiastków z dwóch. Podstawiamy, skracamy. Możemy tutaj skracać tylko liczby z liczbami, nie można liczby spod pierwiastka z taką normalną liczbą. Czyli pole rombu nam tutaj wychodzi sto pierwiastków z dwóch centymetrów kwadratowych. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.